Szanowny Panie Prezesie, członkowie Koła Łowieckiego, dzisiejsi jubilaci Sokół w Krośnie Odrzańskim, szanowni goście, szanowni Państwo. Ta chwila jest chwilą taką przyjemną bardzo, niemniej jednak ostatnio też bywa przeplatana ze z pewnym smutkiem. Mówię tu o tym dlatego, że jest to odznaczenie wręczanie, wręczane pośmiertnie. Cieszę się z tego faktu, że Kapituła Odznaczeń Łowieckich w Warszawie dostrzegła kolejnego myśliwego i odznaczyła bardzo wysokim odznaczeniem, ponieważ jest to złoty medal zasługi łowieckiej. Po tym medalu zostaje już tylko i wyłącznie żeton e, złom, czyli najwyższe odznaczenie łowieckie. Z tego jestem bardzo dumny. E, Niełatwo e, udokumentować dokonania myśliwych. To pytanie, które padło przed chwileczką z ust prezesa, czym jest łowiectwo? Ja mam taką dość krótką, może trywialną definicję, że jest to, jest to pewien sposób życia i to jest pewna misja, którą się zajmujemy na co dzień, a wielu, wiele osób nie mających do czynienia z wsią, łowiectwem, z przyrodą na co dzień, dostrzega tylko i wyłącznie nas ze strzelbą jako tych po prostu strzelających. Oczywiście jest to jedna z cegiełek całego łowiectwa, natomiast to wszystko, czym się zajmujemy na co dzień, to zupełnie ogromna góra obowiązków, zobowiązań, a także i naszych podpowiedzi, które nam dyktuje też i natura. Chciałbym teraz popro- poprosić osobę, która odbierze medal. Będzie to małżonka pani Marta, tak? I dokonamy udekorowania, wręczenia po prostu przekazania złotego medalu zasługi łowieckiej na podstawie uchwały z dnia piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Uchwała Kapituły Odznaczeń Łowieckich w Warszawie. Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, jubileusz siedemdziesięciolecia powstania Koła Łowieckiego Sokół w Krośnie Odrzańskim jest okazją do złożenia serdecznych gratulacji oraz podziękowań za pielęgnowanie pięknych tradycji, ceremoniałów i zwyczajów łowieckich. siedemdziesiąt lat działalności Koła Łowieckiego Sokół w Krośnie Odrzańskim to również godny spadek dla przyszłych pokoleń myśliwych oraz mieszkańców naszego regionu.
Organiczna praca członków koła, by nasze lasy pełne były zdrowej zwierzyny, a łowiska bezpieczne dla mieszkańców, sprawia, że coraz więcej gości odwiedzających Lubuskie zainteresowanych jest obserwowaniem naszej unikalnej przyrody. Z okazji jubileuszu Zarząd Okręgowy Polskiego Związku Łowieckiego w Zielonej Górze życzy kolejnych lat wypełnionych sukcesami, ciągłego powiększania grona zwolenników łowiectwa, a przede wszystkim mnogości zwierzyny w leśnych ostępach. Braci myśliwskiej zrzeszonej w Kole Łowieckim Sokół w Krośnie Odrzańskim życzymy przychylności świętego Huberta oraz pomyślności w życiu osobistym. Podpisano wiceprezes Naczelnej Rady Łowieckiej w Warszawie Andrzej Skibiński, przewodniczący Zarządu Okręgowego Jacek Banaszek. Gratulacje.
Może coś Dariusz chciałbyś powiedzieć? <laughs> Kolejna osoba, e, poproszę Łukasza Rękawka. Dziękujemy. Coś kolega chce powiedzieć?